Witajcie, tutaj Simply i w dzisiejszym odcinku taktyka na podłożenie bomby na A na ECO. I zasmokujemy sobie wyjście z apartów i bombsite'a, tak jakby sobie po prostu przebiec szybko i podłożyć. A więc najpierw wyjście z apartów. Stajemy na tej kropeczce i celujemy, jak ta linia schodzi nam się z tą linią, czyli mniej więcej tutaj. Rzucamy w skoku. Drugi smok, stajemy tak jak tutaj się krzyżują na tę linię i mierzymy, jak tu jest taki róg, to troszkę niżej. Rzucamy w skoku. Ten smok nam zasłania aparty, ten smok B S-a, przez co teraz rzucę sobie te smoki jeszcze raz, żeby one mi teraz nie, nie minęły. Stajemy sobie tutaj, rzucamy, stajemy sobie tutaj, rzucamy. Przejdźmy do apartów. Na chillu wybiegamy i kładziemy pakę. Paka jest podłożona bezproblemowo. Jest git. Dostaniemy hajs, a może jeszcze kogoś zabijemy. Przez co będzie jeszcze więcej hajsu. No i eko można udać za udane, prawda? Do zobaczenia w następnym odcinku.